Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli przy tym faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i z Jerozolimy. A była w nim moc pańska, że mógł uzdrawiać. Wtem jacyś ludzie, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc z powodu tłumu w żaden sposób przynieść go, wyszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem w sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: Człowieku, odpuszczają ci się twoje grzechy. Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli się zastanawiać i mówić: któż on jest, że śmie mówić bluźnierstwa? Któż może odpuszczać grzechy prócz samego Boga? Lecz Jezus przejrzał ich myśli i rzekł do nich: co za myśli nurtują w waszych sercach? Cóż jest łatwiej powiedzieć? Odpuszczają ci się twoje grzechy? Czy powiedzieć: wstań i chodź? Lecz abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do sparaliżowanego: mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich. Wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Psalm, który dzisiaj usłyszeliśmy, to jest dokładnie ten sam psalm, którego słuchaliśmy wczoraj. Tak jakby Bóg chciał powiedzieć: pamiętam o obietnicach, które Ci dałem. Z niczego się nie wycofuję. Pokój i łaska, wierność i sprawiedliwość są dla Ciebie. I jeśli wczoraj Bóg zapraszał i prosił nas, żebyśmy wyszli na pustynię, która się rozciąga w każdym z nas, w naszych sercach, to dzisiaj mówi nam o tym, co potrafi i co chce zrobić z pustynią. Niech się rozweseli pustynia i spieczona ziemia. Step rozkwitnie. Spieczona ziemia zamieni się w staw, spragniony kraj w krynicę wód, badyle na trzcinę z sitowiem. To Bóg chce i potrafi zrobić z pustynią, którą ja w sobie noszę. Ale obiecuje coś jeszcze.
Kiedy mówi o tym, że niemi przemówią, głusi usłyszą, oczy niewidomych się otworzą, że kulawy będzie wyskakiwał jak jeleń. Kiedy mówi o tym, jak przemieni tę pustynię, którą w sobie nosimy, mówi, będzie tam droga święta. Pójdą nią odkupieni przez Pana, dotrą nią aż na Syjon. Bóg, który chce się zająć pustynią, którą ja w sobie noszę, nie chce poprzestać na tym, że tę pustynię zamieni, wiecie, w park krajobrazowy. Że tam będzie ładnie i zielono. Ale Bóg chce przez to moje pustynne serce poprowadzić drogę. I to nie byle jaką drogę, drogę na Syjon, drogę do jakiegoś niesłychanego dobra. Bóg nie kończy na tym, że pustynię zamienia w ogród, że sprawia, że to, co do tej pory było martwe, ożywa, że to, co było wyschłe, rozkwita. Ale Bóg otwiera przede mną możliwości, kiedy pozwolę Mu się zająć pustynią mojego serca, możliwości dobra, którego do tej pory sobie nie wyobrażałem, które wydawało mi się niemożliwe, nie dla mnie. No mniej więcej każdy z nas wiemy, z czego chcemy, żeby Pan Bóg nas uzdrowił. Czym chcemy, żeby w nas się zajął. Ale czy wiemy po co? Wiem, od czego chcę być wolny, wiem, z czego chcę być uzdrowiony, do czego chcę być wolny. Do czego chcę być uzdrowiony? Bóg mi otworzy oczy, co chcę nimi zobaczyć? Bóg mi otworzy uszy, co, kogo chcę nimi usłyszeć? Bóg mi rozwiąże mój niemy język, co chcę nim powiedzieć? Uzdrowi moje nogi, gdzie chcę na nich pójść? Taka jest też logika tego spotkania, które widzimy w Ewangelii, spotkania Jezusa z człowiekiem sparaliżowanym. Pierwsze, co ten sparaliżowany słyszy od Jezusa, to jest ten tytuł, który mu oznajmia jego godność. Człowieku. Temu komuś, kto leży jak kłoda, kto nie jest w stanie ruszyć palcem, kto nie jest w stanie nic przy sobie zrobić, po nic sięgnąć. Kto pewnie nie raz i nie dwa i nie trzy zadawał sobie pytanie, po co ja żyję? Po co jeszcze Bóg mnie trzyma na tym świecie? Jestem tylko kłopotem, tylko nieszczęściem. Temu komuś Jezus mówi najpierw: człowieku, jesteś człowiekiem, masz swoją godność. A jakbyśmy sobie otworzyli Ewangelię Mateusza i Marka, to tam Jezus mówi do niego: dziecko. Tak jakby mu chciał powiedzieć, jesteś kimś, przed kim jeszcze wszystko. Twoje życie się dopiero zaczyna, dopiero możesz rosnąć, rozwijać się, po wiele jeszcze sięgnąć, wiele jeszcze zdziałać.
Jezus, który przychodzi dotknąć pustyni w moim sercu. Przychodzi otworzyć przede mną możliwości zabudowania tej pustyni, urządzenia jej jakoś sensownie, wytyczenia drogi przez nią. Trochę bardziej zaskakująca i niepokojąca jest druga część tego, co Jezus ma do powiedzenia owemu paralitykowi. Wszyscy trzej ewangeliści, którzy opisują to wydarzenie, Łukasz, Mateusz, Marek, opisują reakcję faryzeuszów i uczonych w piśmie. Kiedy Jezus mówi, odpuszczają ci się twoje grzechy, że oni byli zgorszeni, że On mówi coś, co ma prawo powiedzieć tylko Bóg. Szkoda, że żaden z nich nie zapisał reakcji tego sparaliżowanego i tych, którzy go przynieśli. Bo wyobraźmy ich sobie. Zadali sobie olbrzymi trud, żeby tego człowieka przenieść przez kawał miasta. Próbowali się z nim przecisnąć przez tłum. Z tym bezwładnym leżącym na noszach. Nie dali rady. Weszli z nim na dach. Znaleźli sposób. Odsunęli ten dach. Ostrożnie pewnie, żeby go nie upuścić. Spuścili go w sam środek przed Jezusa, notuje ewangelista. Jakiś olbrzymi wysiłek włożyli w to, żeby go złożyć u Jezusowych stóp. Jakąś wielką nadzieję mieli, że ten rabbi z Nazaretu, on potrafi uzdrawiać, już tyle uzdrowił, może tego naszego przyjaciela też uzdrowi. Warto się starać, warto te wszystkie trudy ponieść. Ten sparaliżowany na noszach, on też na to liczy. I co słyszą? Odpuszczają ci się twoje grzechy. Przecież nie o to chodziło, miało być uzdrowienie. Oni jeszcze nie wiedzą, że to uzdrowienie zaraz ustąpi, w tym nastąpi. W tym momencie wydaje się, że Jezus zupełnie rozmija się z ich pragnieniami, z ich oczekiwaniami. To jest Ewangelia, która jest nam dana dzisiaj do przeżycia, nam wszystkim, jak tu jesteśmy. To jest przewartościowanie, którego Jezus chce we mnie i w Tobie dokonać. Bo my mamy mnóstwo kłopotów w życiu. Większych, mniejszych. Problemów, nieszczęść, bólów, dramatów. I to nie jest tak, że On ich nie widzi. I to nie jest tak, że Jezus bagatelizuje to wszystko. Ale ponieważ miłość jest zawsze uczciwa, to On nam, nam do bólu uczciwie chce dzisiaj powiedzieć: dobrze, widzę wszystko, co Cię boli. Wszystko, co Cię dręczy w życiu. Wszystko, co jest Twoim ciężarem, widzę. Ale Twoim największym problemem, Twoim największym nieszczęściem jest Twój grzech.
I to wcale nie jest oczywiste. I to wcale nie musi być dla nas proste do przyjęcia. Nie tylko dlatego, że nasze grzechy niejednokrotnie mniej nas bolą niż różne inne nasze utrapienia, ale także dlatego, że niejednokrotnie mój grzech jest moim sposobem na życie. Na radzenie sobie z tym, co życie przynosi. Jestem chamski, bo jak nie będę, to mi wlezą na głowę. Jestem nieuczciwy, bo jak inaczej zadbam o swoje. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przypuszczam, że nikt z nas tu obecnych nie ma tak, że co jakiś czas budzi się z rana, przeciąga i myśli sobie, o dzisiaj będę zły. Dzisiaj nagrzeszę, ale tak porządnie. Jak ktoś tak miewa, to to zdaje się jest przypadek kliniczny do terapii psychiatrycznej. Może da się wyleczyć. Ale my znakomitą większość naszych grzechów, jeśli nie wszystkie, popełniamy dlatego, że nam się wydaje, że to będzie dobro dla mnie. Tak coś uzyskam, tak się przed czymś zabezpieczę, tak mi będzie lepiej, wygodniej. Właściwie to nie mogę inaczej. Bardzo często grzech jest moim sposobem na życie i na poradzenie sobie z tym, co życie niesie. A Jezus przychodzi dzisiaj w tej Ewangelii i mówi mu, mi, grzech to jest twój największy problem, to jest twoje największe nieszczęście. Tak, masz wiele bólów, cierpień, kłopotów, zgadza się, widzę je, zaraz się nimi zajmę. Ale twój największy problem to jest twój grzech. Jeśli dana jest nam ta Ewangelia do przeżycia, to potrzebujemy dzisiaj odnaleźć się w tym paralityku. Lec przed Jezusem z naszym grzechem. To znaczy najpierw pewnie zobaczyć rzeczywiście, co grzech w nas paraliżuje, co nam odbiera. Bo ostatecznie my zawsze jesteśmy okradzeni przez grzech. On zawsze coś niszczy. Że zawsze nas z czegoś okrada, zawsze uniemożliwia jakieś dobro. Z każdym naszym grzechem, od najmniejszego takiego powszedniego grzechu, po największy, najbardziej dramatyczny, obrzydliwy, zawsze jest z grzechem podwójny problem. Zła, które się wydarza i dobra, które mogło się wydarzyć, ale się nie wydarzyło, bo wybrałem grzech. Grzech zawsze coś zabija. Jakieś dobro, które mogło się dziać w tym miejscu, w tej przestrzeni mojego życia. I pierwsze co, to pewnie potrzebuję zgodzić się na to, żeby grzech zdemaskować. Żeby właśnie zobaczyć, w jaki sposób on mnie paraliżuje, co mi odbiera. Po drugie, być tym paralitykiem u stóp Jezusa w dzisiejszej Ewangelii To pewnie przestać się tłumaczyć, usprawiedliwiać. On nie może ruszyć palcem. A ja się nieraz obydwoma rękami i nogami zasłaniam przed prawdą o moim grzechu. To są te wszystkie moje tłumaczenia właśnie, bo muszę, bo nie da się inaczej, bo potrzebuję tego, bo bez tego moje życie w ogóle będzie bez sensu, nie będzie miało smaku. Nie wiem jak wy, ja się często łapię na tym, że to przenoszę potem do konfesjonału, do spowiedzi. No tak, robiłem to, tamto, ale, ale, ale. Wszyscy tak robią, tak musiałem, nie dało się inaczej. Już na koniec takiej spowiedzi trzeba by mnie spytać, czy ja w ogóle jeszcze potrzebuję rozgrzeszenia, czy już się sam rozgrzeszyłem. Czy ja jeszcze chcę przebaczenia i uzdrowienia od Jezusa, czy, czy właściwie już sobie wytłumaczyłem, że to wszystko tak musiało być, więc w sumie to... Znaleźć się w tej Ewangelii u stóp Jezusa jako ten paralityk, to będzie znaczyło także niejednokrotnie uznać swoją bezradność wobec grzechu. Że ja nie wiem, jak z tego wyjść. Nie umiem. Tyle razy sobie obiecywałem, tyle razy sobie mówiłem, już nigdy więcej, już na pewno nie. I wracam. Raz, drugi, trzeci, nie wiadomo który. Znaleźć się w tej Ewangelii jako paralityk u stóp Jezusa, to będzie znaczyło wypowiedzieć najodważniejsze słowa, jakie człowiek może wypowiedzieć. Wypowiedzieć je przed Bogiem i wypowiedzieć je przed drugim człowiekiem. A te najodważniejsze słowa brzmią: potrzebuję pomocy. Nie ma odważniejszych słów, jakie człowiek może w życiu powiedzieć, niż te dwa. Potrzebuję pomocy. Jeśli pozwolę Jezusowi na to przewartościowanie, jeśli pozwolę sobie uwierzyć, że grzech to jest mój, naprawdę mój największy problem, obok wszystkich innych, ale największy. Jeśli rzeczywiście legnę dzisiaj u Jego stóp z całą moją bezradnością, z całą brutalną prawdą o wszystkim, co grzech mi zabrał i o tym, że sobie z nim nie radzę, to Jezus wie, co z tym zrobić. I ma moc, żeby to zrobić. Dla Niego mój grzech nie jest problemem, z którym by sobie nie umiał poradzić. Problemem, w cudzysłowie, dla Boga jest moja wolność.
To, że On jej nie pogwałci, nie wejdzie z buta w moje życie, jeśli ja sobie tego nie życzę. Póki udaję, że grzech to nie jest temat. No tak, no lepiej, żeby go nie było, ale mam większe kłopoty. Bo wiecie, Jezus, na którego czekamy w Adwencie i nie tylko w Adwencie. I Jezus, który przychodzi w Adwencie i nie tylko w Adwencie, On nie przychodzi na ryby. On nie przychodzi pogadać o polityce. Przychodzi właśnie w związku z grzechem, żeby grzech zdemaskować, odkupić, odpuścić i uzdrowić jego konsekwencje. Bóg przychodzi na ten świat, Bóg przychodzi do mojego świata. Nie dlatego, że mu się zachciało wycieczki krajoznawczej. I nie dlatego, że ja na to zasługuję, że jestem taki wspaniały, że w ogóle warto mnie odwiedzić. Ale dlatego, że tego potrzebuję właśnie w związku z moim grzechem. Ale póki ja sam przed sobą, z uporem godnym lepszej sprawy, udaję, że grzech to nie jest aż taki temat w moim życiu, to Jezus stoi u progu mojego serca, u progu mojego życia, tak bezradny, jak bezradny potrafi być tylko ktoś, kto kocha. Bo On ma lekarstwo, ma rozwiązanie, wie, jak mnie wyprowadzić z każdego mojego grzechu. Ale póki ja nie uważam, że, że warto, że to jest w ogóle problem, to On z całą tą swoją miłością do mnie i z tymi wszystkimi swoimi odpowiedziami i lekarstwami stoi na progu mojego życia i czeka. I przeżywa swój adwent. Strasznie długi nieraz. Strasznie bolesny. O czym wie każdy z nas, który stało kiedyś u progu serca, u progu życia kogoś, kogo kocha i chciałoby pomóc i wie, jak pomóc, ale to drugie nie chce pomocy. I nic na siłę nie zrobisz. Jak długo trwa adwent Jezusa u progu mojego serca? Bo ja się nie jestem w stanie przyznać przed sobą, że grzech to jest problem. Bo go maskuję, bo go upiększam, bo go tłumaczę.
Adwent Boga na progu mojego serca. Ode mnie zależy, kiedy ten adwent się skończy. Kiedy to oczekiwanie Jezusowe się spełni. Tylko i wyłącznie ode mnie. Amen.